16 maja, piątek, witam serdecznie, Panorama Wielkopolska, Piotr Chudziński. W niedzielę wybory prezydenckie w Polsce. Kandydaci mają jeszcze ostatnie godziny na prezentację swoich programów, bo o północy rozpoczyna się cisza wyborcza. W niedzielę głos oddamy na 13 kandydatów. Trzeba pamiętać, żeby mieć przy sobie dokument tożsamości ze zdjęciem, dowód osobisty również w formie elektronicznej lub paszport. Wyborcy, którzy najpóźniej w dniu głosowania ukończą 60 lat, a także osoby z niepełnosprawnością wraz z opiekunem, mogą bezpłatnie skorzystać z komunikacji miejskiej w Poznaniu, aby dotrzeć do lokalu wyborczego i wrócić z niego do domu. Każdy, kto zauważy nieprawidłowości podczas wyborów, powinien je natychmiast zgłosić policjantom. Dotyczy to zwłaszcza rozdawania ulotek, naklejania lub zrywania plakatów wyborczych albo prowadzenia agitacji. Nowy lokator Pałacu Prezydenckiego będzie musiał zdobyć ponad połowę głosów wyborców. Nowe place zabaw w żłobkach i instytucjach opiekujących się najmłodszymi dziećmi powstaną w całej Wielkopolsce. To praktyczna realizacja rządowego programu Aktywne place zabaw. Żłobek w Koninie właśnie przechodzi termomodernizację. Dzięki rządowemu programowi wzbogaci się również o nowy plac zabaw.
Jak najbardziej ekologiczny, czyli nie plastik, nie metal, ale drzewo, jak najwięcej drzewa, jak najwięcej takich przestrzeni, w których dzieci czują się swobodnie, tak jak na swoim placu zabaw, na swojej przestrzeni, na trawnikach. Tego nam po prostu potrzeba.
Programem Aktywny Plac Zabaw objęto całe województwo wielkopolskie.
W naszym województwie przeznaczono łącznie blisko 11,5 miliona złotych na ten projekt. W 37 gminach zostanie przebudowane 53 place zabaw w 53 instytucjach i klubach, żłobkach i klubach dziecięcych.
Samorządowcy cieszą się, że na ten projekt nie musieli wykładać pieniędzy z lokalnej kasy. Rząd sfinansował 100% inwestycji.
Cieszą się zarówno rodzice, zarówno my tutaj, władze miasta, a przede wszystkim dzieciaki będą mogły korzystać z bezpiecznego placu zabaw już na terenie jednostki, jakim jest żłobek numer 3 w Kaliszu.
Na jeden plac zabaw można było otrzymać 300 tysięcy złotych. W całej Polsce powstanie 700 aktywnych placów zabaw za łączną kwotę 175 milionów złotych. Mimo że do wakacji ponad miesiąc, to poznańskie ośrodki sportu i rekreacji już zapraszają na półkolonie i przekonują, że lato w mieście nie musi wiać nudą. Moim i Państwa gościem jest pan Filip Borowiak, rzecznik prasowy Poznańskich Ośrodków Sportu i Rekreacji. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Wakacje w mieście to już kolejny raz, kiedy Jest to propozycja, no właśnie, dla kogo?
Tak naprawdę poznańskie ośrodki sportu i rekreacji starają się przygotować ofertę na wakacje dla wszystkich grup wiekowych. W tej chwili rozpoczęliśmy dopiero naszą akcję i pierwszy punkt oferty, który w tej chwili ogłosiliśmy, no to są półkolonie multisportowe i to znaczy takie, w których mogą uczestniczyć dzieci od 7 do 12 lat i w trakcie tych półkolonii, takie turnusy pięciodniowe, mają te dzieci do dyspozycji całą naszą bazę sportowo-rekreacyjną.
Multisportowe to znaczy jakie?
A więc
I oczywiście to nie trzeba czynnie uprawiać sportu, żeby w tym uczestniczyć. Można uprawiać go chociaż troszkę, czy albo wcale.
można nawet tego sportu nie uprawiać. Te dzieci, które przyjdą tutaj do nas, do poznańskich ośrodków sportu i rekreacji, my postaramy się rozruszać. A więc zabierzemy te dzieci na pływalnię, na bowling. Nasi instruktorzy, a to są najczęściej dyplomowani WF-iści, zadbają o to, żeby różne gry i sportowe i zabawy były na naszych boiskach, na naszych halach sportowych, więc mnóstwo takich sportowych zajęć dla naszych pociech, ale to jakby nie wyczerpuje naszego programu, ponieważ też mamy dla dzieci takie atrakcje zewnętrzne, daleko wychodzące także poza sam sport i poza rekreację. Zabieramy dzieci do kina, zabieramy na różnego rodzaju warsztaty. Będą w tym roku warsztaty survivalowo-przyrodnicze, są warsztaty ekologiczne, więc taki szeroki zakres różnego rodzaju atrakcji i dzieci po prostu dzięki temu nie nudzą się na tych półkoloniach.
Czyli tych aktywności będzie sporo. Powiedzmy zatem, kiedy są te półkolonie, to znaczy, czy one są przez całe wakacje, czy tylko przez kilka tygodni. Jak to wygląda?
Przygotowaliśmy 6 turnusów pięciodniowych dla naszych podopiecznych i startujemy 7 lipca, a więc no, nie od samego początku wakacji, ale na początku lipca, 7 lipca startuje pierwszy turnus i potem przez kolejne 6 tygodni będziemy zapraszać naszych najmłodszych do udziału w półkoloniach.
No to jeszcze to, co ważne dla naszych widzów, to oczywiście gdzie i jak można się zapisać i czy rzeczywiście może zapisać się każdy, czy trzeba spełnić jakieś warunki, nie wiem, być na przykład mieszkańcem Poznania, jak to wygląda?
<clears throat> Tak naprawdę żadnych wstępnych warunków nie ma. Zapraszam na naszą stronę internetową posir.poznan.pl. Tam w zakładce Akcja Lato są wszystkie dokumenty, które musimy złożyć, a są tak naprawdę tylko dwa, bo karta zgłoszenia uczestnika i regulamin, który musimy podpisać, wyrażając zgodę na zapisy regulaminu półkolonii, i te rzeczy wysyłamy mailowo na adres polkolonie@posir.poznan.pl, a więc zapisy odbywają się mailowo. Jeżeli ktoś bardzo chce tradycyjnie, to również może osobiście zjawić się W siedzibie Młodzieżowego Ośrodka Sportowego na Śródce, ulica Gdańska 1. Tam również takie zapisy będą przyjmowane, ale tutaj proponujemy jednak
I zapisy do wyczerpania miejsc.
do wyczerpania miejsc.
A ile tych miejsc jest?
Na turnusie mamy 40 miejsc, a więc no, kto pierwszy, ten lepszy. Będzie lista rezerwowa, jeżeli ktoś bardzo będzie chciał, a już będzie wyczerpana ta liczba miejsc na danym turnusie, to mimo to będziemy prowadzić taką listę rezerwową.
Zatem lato w mieście nie musi być nudne, może być ciekawe, sportowe, pełne wielu wrażeń. Warto pospieszyć się z zapisami, bo z poprzednich lat wiemy, że te miejsca bardzo szybko się wyczerpywały. Te półkolonie cieszą się olbrzymią popularnością, niesłabnącą od właściwie samego początku, a ja dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo i zapraszam.
A na targowiskach dzieje się oj dzieje to hasło serii wydarzeń zorganizowanych na poznańskich rynkach. W programie animacje, spektakle, koncerty, warsztaty oraz wspólne gotowanie. Poznańskie rynki to miejsca codziennych zakupów wielu mieszkańców stolicy Wielkopolski. Teraz znajdą tu nie tylko świeże owoce czy warzywa, ale również sporo innych atrakcji. Dziś mieszkańcy mogli m.in. skorzystać z bezpłatnych podstawowych badań przeprowadzonych na rynku wildeckim. Oficjalne rozpoczęcie spotkań, a na targowiskach dzieje się oj dzieje już jutro na rynku łazarskim.
Dzisiaj było wydarzenie wstępne, jutro zapraszamy bardzo serdecznie. Będzie to duże wydarzenie na rynku łazarskim, podczas którego będą występy na scenie lokalnej społeczności i nie tylko, bo również odbędzie się koncert Centrum Uśmiechu dedykowany dla najmłodszych dzieci. Poza tym liczne warsztaty oraz strefa chill out, która wyposażona będzie w gry planszowe oraz gry memory.
Takie spotkania odbywać się będą na wszystkich poznańskich rynkach. Oprócz Wildy będzie to Plac Bernardyński, Rynek Jeżycki, Łazarski, targowisko przy ulicy Świt i rynek Racjonalizatorów. Organizatorzy chcą przekonać mieszkańców, że poznańskie targowiska to nie tylko miejsca zakupów, ale również szeroko pojętej integracji.
Naszym celem jest przede wszystkim ożywienie tego targowiska na nowo, ponieważ to są wspaniałe miejsca w centrum miasta Poznania, ponieważ, szanowni Państwo, te ryneczki znajdują się, wiadomo, Wilda, Jeżyce, Łazarz, jesteśmy w centrum serca miasta Poznania i warto skorzystać z nich nie tylko jako miejsca zakupów, ale też tak jak dzisiaj mamy i całe te 25 wydarzeń, to są spektakle, to są teatry, to są koncerty, to są wydarzenia kulturalne, ale przede wszystkim zależy nam na tym, że mówimy o warzywach, owocach, zdrowym odżywianiu i o ekologii.
Wydarzenie A na targowiskach dzieje się oj dzieje organizowane jest po raz drugi.
W rejonie ulicy Kolejowej strażnicy miejscy trafili na nietypowe znalezisko. To żółw wodny. Gdy gadowi przyjrzeli się naukowcy z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, okazało się, że to bardzo nietypowy gość w naszym rodzimym ekosystemie. Nietypowy i niebezpieczny. A w Panoramie Wielkopolskiej dzisiaj drugi gość, dr Mateusz Rawski z Katedry Zoologii Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. A porozmawiamy o żółwiu, o skomplikowanej łacińskiej nazwie.
Pseudemys floridiana.
Tak, a tak bardziej po polsku, co to za żółw?
To jest żółw florydzki należący do rodzaju Pseudemys. To jest zwierzę, które naturalnie występuje w Ameryce Północnej, w części wschodnio-południowej Stanów Zjednoczonych, w tym też na półwyspie Floryda, z którego nazwa pochodzi.
O, to już nam się trochę rozjaśniło. No i oto w Poznaniu został znaleziony taki żółw, a właściwie chyba żółwica, tak?
Jest to samica, która została znaleziona przez przechodniów, przekazana Straży Miejskiej. I to jest pierwsza obserwacja tego gatunku obcego prawdopodobnie w naszym kraju, w Poznaniu na pewno, bo wcześniej tutaj były notowane żółwie ozdobne, czy też ostrogrzbiete, kilka osobników Pseudemys concinna, ale tego gatunku jeszcze nie spotkaliśmy. I to jest bardzo duże zagrożenie dla naszej przyrody.
No właśnie, bo jak to jest? Powinniśmy się z tego cieszyć? No nowy żółwik, żółwi chyba w Polsce za dużo nie ma. No to co, cieszymy się czy się nie cieszymy?
Powinniśmy się cieszyć, gdyby to był nasz rodzimy żółw błotny. Ale gatunki obce, po pierwsze, nigdy w naszej przyrodzie nie powinny się znaleźć, ponieważ one działają szkodliwie na gatunki nasze rodzime, zagrażają im chociażby poprzez zajmowanie ich siedlisk, poprzez wyjadanie ich bazy pokarmowej, przez bezpośrednią konkurencję i w wielu przypadkach po prostu one zajmują niszę, którą powinny zajmować nasze gatunki. Mogą też przenosić choroby. Taki żółw, który został zakupiony mniej więcej 3-4 lata temu, bo mamy do czynienia tutaj z młodą samicą, on urósł w tej chwili do 2,5 kg i 25 cm długości pancerza. Więc to jest zwierzę tak duże, jak żółwia błotnego nigdy byśmy w naszych warunkach nie spotkali tak naprawdę.
Mhm.
To jest drapieżnik, który wyjada ikrę ryb, skrzek płazów, wiele innych szkód czyni w przyrodzie.
Czyli generalnie wiemy, że jest to zagrożenie. Prawdopodobnie ktoś go wyrzucił, tak podejrzewają strażnicy miejscy. Zatem no dodajmy właśnie, że wyrzucanie płazów jest nie tylko, gadów jest nie tylko nielegalne, ale też właśnie niebezpieczne dla przyrody.
Gadów. Tak, po pierwsze łamie to przepisy ustawy o gatunkach obcych, która zakazuje wprowadzania nierodzimych gatunków do naszej przyrody. Po drugie, porzucenie zwierzęcia w pełni nosi przesłanki znęcania się nad zwierzętami i dla naszej przyrody ono zawsze będzie szkodliwe. Nie ma czegoś takiego jak obcy gatunek, który naszej przyrodzie pomaga.
I taki nawet jeden żółwik, nie?
Nie, ani jednego nie powinniśmy mieć.
Zatem to jest też okazja do tego, żeby zaapelować do naszych widzów o to, aby rzeczywiście po pierwsze robili przemyślane zakupy w sklepach zoologicznych, poczytali trochę o tym zwierzątku, które chcą sobie nabyć, bo podejrzewamy, że ci, którzy go wyrzucili, nie spodziewali się, że będzie taki duży.
Prawdopodobnie myśleli, że kupując takiego małego żółwia wielkości 5 złotówki będą dalej mieć małe zwierzę, a urosło zwierzę, które przekroczyło ich możliwości.
Czyli tak naprawdę przy tym ciekawym znalezisku warto zaapelować po raz kolejny o odpowiedzialność przy zakupach w sklepie zoologicznym. A ja dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.
Na cmentarzu przy ulicy Bluszczowej w Poznaniu odbyły się uroczystości pogrzebowe Stefana Mytkowskiego, uczestnika powstania poznańskiego czerwca 1956 roku. W czerwcu 1956 roku pracował na jednym z czeskich stoisk podczas 25. Międzynarodowych Targów Poznańskich. Gdy wybuchły wydarzenia poznańskiego czerwca, na prośbę wystawców udał się sprawdzić, co się dzieje w mieście. Wkrótce zdecydował się przyłączyć do protestujących robotników, którzy poszukiwali broni i amunicji. Podczas zdobywania broni został ranny w nogę. Kula przeszła na wylot przez jego łydkę. Ranny trafił do szpitala, gdzie został opatrzony. Kiedy funkcjonariusze Wojewódzkiego Urzędu do Spraw Bezpieczeństwa Publicznego rozpoczęli poszukiwania uczestników strajku, udali się do szpitala. Stefan Mytkowski zdołał z niego uciec przez kotłownię. Po poznańskim czerwcu na kilka miesięcy wyjechał z Poznania i przeniósł się do Środy Wielkopolskiej. Później kontynuował pracę na Międzynarodowych Targach Poznańskich jako elektryk. Był członkiem NSZZ Solidarność oraz kombatantem. Należał do Związku Powstańców Poznańskiego Czerwca 1956 Niepokonani. Policjanci z Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu zatrzymali wczoraj 6 osób, członków zorganizowanej grupy przestępczej, którzy odpowiedzą za liczne próby wyłudzeń pieniędzy od seniorów na terenie Niemiec. Zatrzymane osoby w Poznaniu zorganizowały tzw. call center, skąd były wykonywane wszystkie połączenia do potencjalnych pokrzywdzonych za granicą.
Sprawcy działali znaną metodą na legendę. Niemieccy policjanci dotarli do kilkudziesięciu potencjalnych pokrzywdzonych. W większości przypadków z seniorami kontaktowała się kobieta, która podszywała się pod córkę i informowała, że spowodowała wypadek. Informowała jednocześnie, że dzięki przekazanej przez seniora kwocie może uniknąć prawnych konsekwencji. Wtedy właśnie do akcji wkraczał drugi oszust, który kontynuował rozmowę, podając się za policjanta. Jak zawsze w takich sytuacjach sprawcy dążyli do uwiarygodnienia wymyślonej historii, wywierając jednocześnie dużą presję czasu. W większości tych przypadków sprawcy nie osiągnęli zamierzonego celu, ponieważ seniorzy orientowali się, z kim mają do czynienia i przerywali rozmowę. Policjanci z Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej ustalili, że połączenia telefoniczne są wykonywane z terenu Lubonia i poznańskiej dzielnicy Wilczak.
W wyniku pracy operacyjnej zlokalizowali dokładny adres mieszkania i od razu nawiązali współpracę z prokuratorem z Prokuratury Okręgowej w Poznaniu, z którym zaplanowali zatrzymanie członków zorganizowanej grupy przestępczej. 15 maja po południu, mając wiedzę, że może dojść do prób ucieczki i zatarcia śladów, policjanci siłowo weszli pod ustalony adres. W mieszkaniu zatrzymali łącznie 6 osób, 4 kobiety i 2 mężczyzn w wieku od 17 do 34 lat. Wszyscy zatrzymani to obywatele Niemiec i Polski od dłuższego czasu przebywający w Poznaniu i powiecie poznańskim. Jak wynika z materiału dowodowego, wszystkie zatrzymane osoby pełniły rolę telefonistów, którzy znajdują się najwyżej w hierarchii grupy przestępczej. W mieszkaniu policjanci zabezpieczyli kilkadziesiąt telefonów komórkowych, z których były wykonywane połączenia do Niemiec.
Poznańscy policjanci przeprowadzili wzmożone kontrole użytkowników jednośladów, motocykli, skuterów, elektrycznych rowerów i hulajnóg. Przy tej okazji posypały się mandaty. Funkcjonariusze tylko w ciągu jednego dnia odnotowali kilkaset wykroczeń.
Funkcjonariusze ujawnili ponad 700 wykroczeń. Między innymi 315 użytkowników jednośladów nieprawidłowo korzystało z drogi. 27 osób przewoziło swoim pojazdem inną osobę. Szczególnie mowa tutaj o osobach poruszających się hulajnogami. 97 osób nieprawidłowo zachowywało się względem pieszych i aż 27 kierujących było w stanie po użyciu alkoholu. Przypominamy, że każdy uczestnik kierujący jednośladem ma swoje prawa, ale również obowiązki, o których musi pamiętać. Każdy uczestnik ruchu drogowego jest zobowiązany do znajomości podstawowych zasad dotyczących poruszania się po drogach. Także zwracamy się z apelem, że nieważne, czy jedziemy rowerem, hulajnogą, hulajnogą elektryczną czy na rolkach, kask może uratować nam życie. Zakładajmy go zawsze. Dajmy też przykład innym, szczególnie najmłodszym uczestnikom ruchu drogowego.
A w najbliższy weekend gratka dla wszystkich miłośników muzeów, czyli Noc Muzeów. Zapraszamy na nasze portale społecznościowe oraz kanał na YouTubie, gdzie będziemy pokazywać migawki właśnie z tego ważnego ogólnopolskiego wydarzenia. A to już wszystko na dziś, co przygotowaliśmy. Zapraszamy zatem w poniedziałek. Dobrego weekendu, do zobaczenia, do widzenia.